Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Czas na kolejny materiał na kanale Poland in the Lens, ale zanim do niego przejdziemy, dwa słowa wyjaśnienia. Otóż materiał ten jest materiałem sponsorowanym, bo powstał we współpracy z firmą BenQ, która około 3 miesiące temu zwróciła się z propozycją przekazania do testów monitora, który pojawił się jakiś czas temu w ofercie firmy BenQ, monitora o symbolu BenQ SW271C. Temat jest dla mnie o tyle interesujący, że sam producent reklamuje ten monitor jako monitor dla fotografów. Uzgodniłem więc z BenQ, że zanim wyrażę jakiekolwiek zdanie na temat tego monitora, zarówno jeśli chodzi o te pozytywne aspekty, jak i potencjalnie negatywne aspekty, to chciałbym móc popracować na tym monitorze około 2-3 miesiące. Uzgodniliśmy też, że jeżeli ten monitor spełni moje oczekiwania, to będzie mógł on zostać na moim biurku. Czy tak się rzeczywiście stało? Dowiecie się z tego materiału. Zapraszam. Jeżeli śledzisz kanał Poland in the Lens, to być może pamiętasz, że swoją przygodę z edycją zdjęć zaczynałem od niewielkich rozmiarów bardzo mobilnego MacBooka Pro w wersji 13-calowej, do którego następnie podpinałem monitor EIZO CS2420, podstawowy monitor dla fotografów, tak możemy go określić, monitor o przekątnej 24 cale w rozdzielczości Full HD. MacBook Pro jeździ ze mną w podróże po dziś dzień, natomiast od około 4 lat moim podstawowym komputerem do pracy z edycją zdjęć i montażem wideo jest iMac 5K 27-calowy, do którego to właśnie iMac'a od około 3 miesięcy podpięty jest benq SW271C. Jedna z rzeczy, na którą chciałbym zwrócić uwagę, ponieważ oba te monitory, a właściwie komputer iMac i monitor benq SW271C są to monitory 27-calowe, to w tej chwili pracując nie mam takiego dyskomfortu, że kiedy te dwa monitory stoją obok siebie, to różnica w proporcjach jest tak ogromna, o rozdzielczości nie wspominając. SW271C to monitor 4K UHD, czyli mamy do czynienia z rozdzielczością 3860 pikseli na 2140, więc dużo więcej niż to, co oferował mi EIZO. Możemy oczywiście przełączyć się również na tym monitorze benq SW271C do rozdzielczości 2K, czyli 2560 na 1440 pikseli, co dla wielu osób, które przesiadają się na te monitory o większych rozdzielczościach, może mieć znaczenie i będą przynajmniej na początku wolały pracować właśnie w rozdzielczości 2K niż w rozdzielczości 4K. Warto zwrócić uwagę na zawartość kartonu, w którym przyjeżdża do nas monitor benq SW271C, swoją drogą kartonu olbrzymich rozmiarów, ale zawierającego bardzo mało stropianu, bo tutaj warto też podkreślić, że BenQ dość mocno stawia na ekologię. Otóż w kartonie poza samym monitorem znajdziemy oczywiście podstawę wraz z stojakiem, na którym zawieszamy monitor. Stojak ten ma specjalny uchwyt, w którym możemy monitor przenosić, co widzicie oczywiście na zdjęciu.
I chciałbym też zwrócić Waszą uwagę, że wraz z monitorem i ze stojakiem otrzymujemy komplet kabli, którymi możemy podłączyć monitor do dowolnego komputera. Znajdziemy kabel HDMI, znajdziemy kabel USB-C, znajdziemy kabel DisplayPort i znajdziemy również kaptur. Kaptur, który możemy nałożyć na monitor po to, żeby ograniczyć odbicia światła. I kaptur ten ma dodatkowo takie specjalne panele rozszerzające, które będą pozwalały na jego założenie również w pozycji pionowej, co dla szczególnie osób edytujących zdjęcia portretowe będzie miało ogromne znaczenie. Więc zawartość kartonu imponująca, bo nie zawsze wraz z monitorami dostajemy te wszystkie rzeczy, a chciałbym zwrócić też Waszą uwagę, że niejednokrotnie za kaptur musimy zapłacić kilkaset złotych. Wraz z monitorem otrzymujemy jeszcze jeden gadżet, który w mojej ocenie jest bardzo przydatny i bardzo ułatwia korzystanie z samego monitora. Jest to urządzenie, które nazywa się Hotkey Pack, w tym przypadku generacji drugiej, w monitorze SW271, czyli poprzedniku modelu 271C. Mieliśmy Hotkey Packa w wersji pierwszej. Jest to nic innego jak pewnego rodzaju pokrętło wielofunkcyjne, które pozwala nam na sterowanie monitorem za pomocą właśnie pokrętła i czterech przycisków funkcyjnych. Zarówno same pokrętło, jak i te przyciski funkcyjne możemy sobie w dość elastyczny sposób konfigurować, co pozwala nam przyspieszyć pracę z tym właśnie monitorem. Jedną z takich podstawowych rzeczy, którą można i warto sobie skonfigurować, chociaż ona jest prekonfigurowana, kiedy monitor do nas przychodzi, to przyciski oznaczone symbolami 1, 2 i 3, do których możemy sobie przypisać różne kalibracje, które wykonamy, jeśli chodzi o nasz monitor. Jak widzicie na ekranie, u mnie monitor znajduje się w pozycji, powiedziałbym, lewitującej nad biurkiem. I tu jedna z rzeczy, która z jednej strony mi się nie podoba, z drugiej strony z tego, co doczytałem, wynika ona trochę z regulacji Unii Europejskiej. Mianowicie już w wersji SW271 ta podstawa do monitora była po pierwsze dość solidna, po drugie dość duża. W tej chwili jest, powiedziałbym, monstrualnych rozmiarów. Z jednej strony daje solidną stabilizację dla monitora, z drugiej strony w moim przypadku zajmowałaby ogromną ilość miejsca na biurku, a ponieważ ja nie tylko edytuję zdjęcia i mam na biurku tablet graficzny, to również prowadzę tak naprawdę streamingi i nagrywam wideo, więc na moim biurku znajdują się jeszcze inne gadżety, oczywiście klawiatura i mysz, ale chociażby mikser audio, mikser wideo, co powoduje, że tego miejsca mam ilość ograniczoną, więc ta potężna podstawa jest dla mnie ogromnym utrudnieniem, dlatego monitor w moim przypadku zawieszony jest obok monitora, obok iMac'a 5K na specjalnym ramieniu. Właściwie do monitora BenQ pasują wszystkie standardowe ramiona, które macie dostępne na rynku i dzięki temu pod monitorem mam przestrzeń, w której pewne rzeczy mogę sobie poukładać i Ta przestrzeń nie jest zajmowana właśnie przez ogromną podstawę, którą otrzymujemy wraz z monitorem SW271C. Mówiłem już o tym, że wraz z monitorem otrzymujemy komplet kabli do podłączenia go do dowolnego komputera, dlatego warto wspomnieć, w jakie gniazda wyposażony jest monitor BenQ SW271C. Te gniazda ułożone są na lewej ściance obudowy monitora oraz na spodniej części monitora. Po lewej stronie znajdziecie hub USB. Jest to hub z dwoma portami USB typu 3.1, a obok tego huba znajduje się bardzo wygodnie, łatwo dostępny czytnik kart SD. Z kolei od spodu te gniazda są również bardzo wygodnie dostępne, bez względu na to, czy monitor stoi na tym dedykowanym statywie, czy też stojaku, czy też wisi, tak jak w moim przypadku, na dedykowanym do tego celu ramieniu. Te gniazda są dostępne bardzo wygodnie i z kolei od spodu, poza zasilaniem, poza gniazdem serwisowym, specjalnym gniazdem do podłączenia hotkeys paka, znajdziecie dwa gniazda HDMI w standardzie 2.0, gniazdo DisplayPort, gniazdo audio, do którego na przykład możemy podłączyć słuchawki. Monitor nie ma absolutnie wbudowanych głośników. I najważniejsze gniazdo, zresztą z którego wynika trochę nazwa tego monitora. Mówiłem, że wcześniejszy model SW271, ten model nazywa się SW271C, a literka C właśnie stąd, że w monitorze znajdziemy gniazdo USB-C z Power Delivery, czyli poza tym, że możemy komunikować się za pomocą USB-C danymi i obrazem, możemy też zasilić z tego monitora laptop, jeżeli tylko laptop pozwala na zasilanie właśnie tymi 60 watami, jeżeli nie potrzebuje więcej, na przykład 85 czy ponad 100 watów. MacBook Pro, z którego ja korzystam, bez problemu daje się zasilać z tego właśnie gniazda, więc jeżeli chodzi o zarządzanie kablami i pracę laptop versus ten oto monitor, to wystarczy jeden kabel do tego, żeby z jednej strony zapewnić komunikację i wyświetlać obraz, a z drugiej strony, żeby z kolei do komputera zapewnić zasilanie. Monitor BenQ SW271C to, jak twierdzi producent, monitor dla fotografów, więc zupełnie naturalną rzeczą jest fakt, że mamy tutaj monitor szerokogamutowy z 99% pokryciem przestrzeni Adobe RGB i 100% pokryciem przestrzeni sRGB. Jest to również monitor wspierający kalibrację sprzętową. Każdy jeden egzemplarz trafia do klienta, trafia do odbiorcy jako monitor prekalibrowany, gotowy do pracy. I w każdym z takich monitorów znajdziecie w pudełku taki krótki dwustronicowy raport, na którym znajdują się wszystkie szczegóły związane z kalibracją i jej wynikami, kalibracją wykonaną w fabryce. Jednak ja tak i tak zalecam wykonanie tej kalibracji w domu, jak w przypadku każdego innego monitora, nie tylko monitora BenQ i absolutnie nie w takich warunkach, w jakich ja w tej chwili tutaj nagrywam, bo tutaj świeci na mnie pięknie softboxik.
Ja kalibruję swój monitor takim kalibratorem, który od czasu do czasu z różnych źródełek pożyczam. Dziękuję, Mariusz. Jest to kalibrator firmy X-Rite i 1 Display Pro. Natomiast wspierane są również kalibratory innych firm i jakich znajdziecie w dokumentacji, do której link znajduje się w opisie do tego filmu. Sam proces kalibracji wykonywany jest za pomocą dedykowanego oprogramowania Palette Master Element. Zerkam na ekran, bo ta nazwa cały czas mi nie wchodzi do głowy. Jest to dedykowane oprogramowanie firmy BenQ, bardzo intuicyjne i bardzo proste, mimo tego, że pierwsze wersje tego oprogramowania miały troszeczkę błędów, miały troszeczkę problemów. W tej chwili wszystko jest jak najbardziej stabilnie. Wyniki, które uzyskiwałem przy kalibracjach i ich walidacjach, absolutnie rewelacyjne. Ta precyzja, dokładność, odwzorowanie kolorów jak najbardziej w porządku, z deltą zdecydowanie poniżej 2. Jedna rzecz, która jest bardzo interesująca, otóż wyniki kalibracji, ja mam tak naprawdę dwa profile, jeden sRGB, drugi Adobe RGB i tutaj mam wykonane kalibracje i ja sobie przypisałem te dwie kalibracje do właśnie hotkey paka tego pokrętła magicznego. I te obie kalibracje są przypisane do przycisku 1 i 2. Niestety tak i tak musimy wybrać odpowiedni profil już bezpośrednio w systemie, żeby to wszystko było ze sobą odpowiednio zgrane, ale mimo wszystko jest to duże ułatwienie, jeżeli przepinamy się między jedyneczką a dwójeczką. Dodatkowo na klawiszu numer 3 mam to, co domyślnie jest na nim ustawione, czyli po prostu przełączenie monitora w tryb czarno-biały, co pozwala mi bardzo szybko zobaczyć, jak dane zdjęcie, jak dany materiał będzie wyglądał w czerni i bieli. Rzecz, która mnie zaskoczyła, to to, że BenQ reklamuje ten monitor jako monitor dla fotografów, bo moim zdaniem jest to monitor dla szeroko rozumianych twórców, dla osób, które tworzą nie tylko content w postaci zdjęć, ale również content w postaci materiałów wideo. Poza wsparciem dla danych gamutów w tym aspekcie fotograficznym mamy wsparcie Rec 709, mamy wsparcie DCI P3, czyli to są te standardy związane, czy też te gamuty, które są istotne z perspektywy wideo. Mamy też, zdaniem firmy BenQ, wsparcie HDR-a. I tutaj pozwólcie na delikatną ironię. Otóż moim zdaniem tu mamy więcej marketingu niż rzeczywiście tego wsparcia dla HDR-a. Według mnie z dosyć prostego powodu. HDR10 i HLG, czyli te dwa standardy, które zgodnie z informacjami od BenQ są wspierane, są to standardy właśnie HDR-owe i jednak jeżeli mówimy o HDR-ze, powinniśmy mieć monitory o bardzo wysokim, jak najwyższym kontraście i bardzo wysokiej jasności. Przynajmniej ja nie jestem ekspertem, ale uważam, że z tego, co się edukowałem, to tak to powinno wyglądać. Przy czym benq sw271c to zaledwie 350 nitów. I oczywiście fajnie, że to wsparcie HDR-owe jest, ale jednak te 350 nitów to zdecydowanie za mało, żeby mówić o HDR-ze. I tutaj należałoby myśleć o jasnościach na poziomie 500 1000 nitów i wtedy rzeczywiście moglibyśmy tego typu stwierdzenia używać. Fajną rzeczą, którą mamy dostępną dla fotografów, jest jeszcze oprogramowanie, które możemy sobie pobrać ze strony benq, mianowicie tak zwany, i znowu zerkam na nazwę, Paper Color Sync. Jest to oprogramowanie, dzięki któremu możemy sobie już w komputerze, bez testowych wydruków, wybrać dany profil, następnie wybrać drukarkę i rodzaj papieru i zobaczyć, jak będzie taki wydruk wyglądał na papierze, zanim zaczniemy to po prostu drukować. To pozwala zaoszczędzić czas, ale również ograniczyć koszty. Niestety to oprogramowanie na tym przynajmniej etapie nie wspiera zbyt wielu drukarek, nie wspiera zbyt wielu rodzajów papieru, więc jeżeli ktoś na przykład korzysta z drukarki Canona czy Epsona, konkretnych modeli, ja w tej chwili ich nie pamiętam, to być może warto, znaczy to zdecydowanie warto po to sięgnąć. Jeżeli natomiast wasze drukarki nie znajdują się na liście, którą znowu znajdziecie w dokumentacji, to na ten moment to oprogramowanie Paper Color Sync jest dość mocno ograniczone. Trudno mówić o jakimkolwiek sprzęcie fotograficznym, nie odnosząc się do jego ceny. Dotyczy to również monitorów dla fotografów. benq sw271c, który trafił do mnie dzięki uprzejmości firmy benq do testów. Jest to już 3 miesiące i nie ukrywam, że się dość dobrze zadomowił, ale trzeba pamiętać o tym, że to monitor, który dzisiaj według Ceneo kosztuje około 6800-6900 zł. Z mojej perspektywy 4K 27 cali to fantastyczna para z moim iMaciem i praca zarówno podczas postprodukcji, podczas edycji zdjęć, jak i podczas montażu wideo jest fantastyczna na tych dwóch monitorach. Ja z reguły na iMacu mam paletki, jak niektórzy mówią, a ja na to mówię toolboxy, czyli wszystkie narzędzia, które służą mi do edycji bądź edycji zdjęć, bądź montażu wideo, a na samym benqu mam ten materiał wynikowy, to co będzie później publikowane w takich czy innych mediach, bądź po prostu w przypadku zdjęć drukowane. Praca ze zdjęciami wysokiej rozdzielczości, które dostaję z Canona EOS R5 45 megapikseli. Dzięki temu, że mam do dyspozycji monitor 4K, mogę sobie bardzo fajnie oglądać wszystkie szczegóły, aczkolwiek nie ukrywam, że na początku dość problematyczne było przyzwyczajenie się do tej dużej rozdzielczości i wymagało to nieco czasu. Z kolei montaż materiałów wideo w rozdzielczości 4K, no tutaj wszystko wygląda naprawdę rewelacyjnie, widzę wszystko w jak najlepszych detalach i jest to rzecz cudowna, której absolutnie nie mogłem mieć w przypadku połączenia iMac'a 5K z EIZO CS2420. Więc każdy musi, podobnie jak w przypadku aparatów, obiektywów i jakiegokolwiek innego sprzętu, musi przeanalizować sobie, czy tego typu monitor jest monitorem dla niego. Jak wygląda to cenowo versus konkurencja, jak wygląda to, jeśli chodzi o parametry i funkcjonalność versus konkurencja. Czy BenQ zostanie na moim biurku? Przyznam szczerze, że absolutnie jestem na tak, z jednym wyjątkiem i to, czy ten monitor tu zostanie, zależy właśnie od tego jednego elementu. Mianowicie wszystko będzie zależało od tego, czy uda mi się rozwiązać problem komunikacji pomiędzy iMaciem a BenQ SW271C. Obecnie niestety ze względu na iMac'a i bądź system operacyjny, bądź jakieś inne elementy hardware'owe lub software'owe, ta komunikacja nie wygląda poprawnie i po każdym przejściu iMac'a w tryb uśpienia, niestety, ale monitor BenQ, mimo tego, że się wybudza, mimo tego, że rozdzielczości, kolory, wszystko wygląda poprawnie, to podczas ruchu myszy potrafi się ona blokować na ekranie, co jest bardzo niewygodne i jedynym rozwiązaniem jest wyłączenie i włączenie monitora BenQ. Tego problemu nie ma i ten problem nie pojawia się przy pracy z jakimkolwiek laptopem z Windowsem, nie pojawia się przy pracy z moim MacBookiem Pro, nie pojawia się przy pracy z MacBookiem Pro, z którego korzysta Julita, nie pojawia się przy pracy z MacBookiem Air, z którego korzysta Kaja. Więc skąd ten problem występuje przy połączeniu z iMaciem, trudno mi powiedzieć. Tego typu historii znalazłem na różnego rodzaju forach dosyć sporo. Liczę na to, że bądź jakiś upgrade, jeśli chodzi o wersję systemu Big Sur na iMacu, pozwoli rozwiązać ten problem, bądź znajdę inne rozwiązanie, które ktoś podpowie w internecie. Póki co pracuję tak, jak pracuję i tak jak powiedziałem, ta decyzja, czy ten monitor u mnie zostanie, nie została przeze mnie jeszcze podjęta. Wy decyzję o tym, jaki monitor kupić, musicie podjąć sami. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zasubskrybujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć i czekam na Wasze komentarze. Na razie.